Zaczniemy, program jest taki, zaczniemy od modlitwy. Gabriel nam przeczyta z Ewangelii Mateusza fragment o nowonarodzeniu i, i zaczniemy jeść, tak? Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że możemy być tutaj razem, że możemy świętować przyjście Jezusa na ziemię, Boga, który odłożył swoją boskość, by stać się człowiekiem. Chcemy to wspominać, chcemy o tym mówić, Panie, innym. Błogosław, Panie, nasz wspólny posiłek, błogosław ten wspólny czas. Dotykaj się, Panie, naszych serc. I jeśli potrzebuje ktoś uzdrowienia, to uzdrawiaj. Uwalniaj tych, którzy potrzebują tego uwolnienia. I zbawiaj tych, którzy potrzebują zbawienia. Panie, tak bardzo dziękuję Ci za Jezusa Chrystusa, bo On jest jedyną drogą, prawdą i życiem. I nikt z nas nie może przyjść do Boga Ojca tylko przez Niego. Więc dziękujemy Ci za ten wspaniały dar, jakim jest Jezus Chrystus, który narodził się w Betlejemie, by trzydzieści trzy lata później zawisnąć na krzyżu Golgoty dla naszego zbawienia. Dziękujemy Ci, Boże, za ten cudowny czas zbawienia. Błogosław nas tutaj. Jeszcze raz prosimy. Amen. Słuchajcie, teraz Gabriel powstanie i przeczyta nam fragment z Ewangelii Mateusza z pierwszego rozdziału od osiemnastego wersetu. Posłuchajmy.
I cały drugi.
Cały drugi.
A z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Gdy matka jego Maria została poślubiona Józefowi, okazało się, że zanim się zeszli, była brzemienna z Ducha Świętego.
Głośniej.
A Józef, mąż jej, będąc prawym i nie chcąc jej zniesławić, miał zamiar potajemnie ją odprawić. I gdy nad tym rozmyśl, rozmyślał, oto ukazał mu się we śnie anioł pański i rzekł: Józefie, synu Dawidowy, nie lękaj się przyjąć Marii, żony swej, ale bowiem to, co się w niej poczęło, jest z Ducha Świętego. A urodzi syna i nadasz mu imię Jezus, albowiem on zbawi lud swój od grzechów jego. A to wszystko się stało, aby się spełniło słowo Pańskie, wypowiedziane przez proroka. Oto Panna pocznie i porodzi syna, i nadadzą mu imię Immanuel, co się wykłada Bóg z nami. A gdy Józef obudził się ze snu, uczynił tak, jak mu rozkazał anioł pański, i przyjął żonę swoją. Ale nie obcował z nią, dopóki nie powiła syna i nie nadał mu imię Jezus. Gdy zaś Jezus narodził się w Betlejemie Judzkim za króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzie jest ten nowonarodzony król żydowski? Widzieliśmy bowiem gwiazdę jego na wschodzie i przyszliśmy oddać mu pokłon. Gdy to usłyszał król Herod, zatrwożył się, a z nim cała Jerozolima.
I zgromadziwszy wszystkich arcykapłanów i nauczycieli ludu, wypytywali ich, gdzie się ma Chrystus narodzić. A oni mu rzekli, w Betlejemie Judzkim, bo tak napisał prorok. I ty, Betlejemie, ziemio judzka, wcale nie jesteś najmniejsza między księżycami, miastami judzkimi. A z ciebie bowiem wyjdzie wódz, który paść będzie lud mój izraelski. Wówczas Herod przywołał potajemnie mędrców. Dokładnie dowiedział się od nich o czasie pojawienia się gwiazdy. I posłał ich do Betlejem i rzekł: idźcie dokładnie się dowiedzcie o dziecięciu, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja poszedł oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłucha-, wysłuchawszy króla, odeszli. A oto gwiazda, którą ujrzeli na wschodzie, wskazała im drogę, a doszedłszy do miejsca, gdzie było dziecię, zatrzymała się. A ujrzawszy gwiazdę, niezmiernie się uradowali. I wszedłszy do domu, ujrzeli dziecię z Marią, matką jego, i upadłszy, oddali pokłon. Potem otworzywszy swoje skarby, złożyli mu w darze złoto, kadzidło i mirrę. A ostrzeżenie we śnie, by nie wracali do Heroda, inną drogą powrócili do ziemi swojej. A gdy oni odeszli, oto anioł pański ukazał się we śnie Józefowi i rzekł: wstań, weź dziecię oraz matkę jego i uchodź do Egiptu, a bądź tam, dopóki ci nie powiem, ale bowiem Herod będzie poszukiwał dziecię, aby je zgładzić. Wstał więc i wziął dziecię oraz matkę jego w nocy i udał się do Egiptu. I przebywał tam aż do śmierci Heroda, aby się spełniło, co powiedział Pan przez proroka mówiącego: z Egiptu wezwałem syna mego. Wtedy Herod, widząc, że mędrcy go zawiedli, rozgniewał się bardzo, wydał rozkaz, aby pozabijać wszystkie dzieci w Betlejemie i w całej jego okolicy od dwóch lat i młodsze, według czasu, o którym się dokładnie dowiedział od mędrców. Wówczas spełniło się, co powiedziano przez Jeremiasza proroka mówiącego: słyszano głos w Rama, płacz i żałosną skargę. Rachel opłakuje dzieci swoje i nie daje się pocieszyć, bo ich nie ma. A gdy Herod umarł, oto anioł pański ukazał się we śnie Józefowi w Egipcie, mówiąc: wstań, weź dziecię oraz matkę jego i idźcie do ziemi izraelskiej. Zmarli bowiem ci, którzy nastawali na życie dziecięcia. Wstał więc, wziął dziecię oraz matkę jego i powrócił do ziemi izraelskiej. Ale gdy usłyszał, że Archelaus króluje w Judei po ojcu swoim Herodzie, bał się tam iść. Ostrzeżony jednak we śnie, udał się do w strony Galilei. A przyszedłszy tam, zamieszkał w mieście zwanym Nazaret, aby się spełniło, co powiedziano przez proroków, iż Nazarejczyk nazwany będzie.
No tam nie ma tak napisane.
Słuchajcie, jakby wykład tego słowa, które dzisiaj nam przeczytał Gabriel, zrobimy gdzieś koło dwudziestej albo dwudziestej pierwszej, to zależy, tak, no, bo będziemy mieć tak, jeżeli ktoś chce posłuchać, na górze, na sali będziemy rozważać ten fragment, tak? Jeżeli coś was zaciekawiło, macie jakieś pytania, to wtedy będzie można zadawać. A teraz życzę wam dobrego czasu i Bożego błogosławieństwa na, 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 tą, na tą wspólną wieczerzę. No niech nas Bóg błogosławi, no.
Amen.
Amen. Smaczne i go. Barszcz jest w tych miskach. Tak chciałaś, abyś zeflała.
Jeszcze Tomkowi nalej. Bo jeszcze nie tyle barszczu jest.
Mało było.
No to jak, jak nie, to mogę porcję zjeść, jak coś. Nie, lepiej niech cię zarażę. Tam masz, a chcesz, to możesz poprosić o dokładkę.
Chodź, siadaj, jeść, bo barszcz wystygnie.
Ale dobry jest, ale pieprzny, ale dobry.
Że ktoś kinął tego.